Witam Państwa w następnym filmie przedstawiającym traktory STIHL. Tym razem chcemy Państwu pokazać najmniejszy model traktora STIHL RT 4082. Jest to traktor o konstrukcji z umieszczonym silnikiem pod siedzeniem, 80 cm szerokość koszenia, jeden nóż, kosz na trawę 250 litrów. Jest to traktor przeznaczony do małych powierzchni, bądź tam, gdzie mamy wąskie przejazdy, ale bardzo zarazem zwrotny. Traktor posiada jednocylindrowy silnik o mocy 11,1 konia. Bardzo fajna konstrukcja, klienci go chwalą. Może odpalę, przejadę nim się kawałek, pokażę, jaki on jest zwrotny. Hydrostatyczna skrzynia biegów, elektromagnetyczne sprzęgło włączania noży. Bardzo prosty w obsłudze traktor. Zapraszam do naszej oferty. Ten traktor w naszej ofercie promocyjnej świąteczno-noworocznej jest do kupienia za 13 490 zł. Zapraszam na naszą stronę internetową. Dziękuję bardzo.